Hi guys! Witajcie na moim kanale znowu. Trochę mi głupio, bo filmów nie było ponad miesiąc. Obiecuję, że ten w końcu zmontuję. Mam nadzieję. Ale co? Mam ogólnie wielki problem, bardzo duży problem, bo mój pokój mnie przebodźcowuje. Kiedyś mój pokój wyglądał tak. I mimo wszystko chyba nadal mnie to przebodźcowuje. Trochę mam jakby mental, że wszystkiego jest za dużo. Realnie. W ogóle patrzcie, dostałam współpracę ze Sponsorem. Widzicie tą koszulkę, jest mega ładna, sorry. Sorry, ale mega się po prostu jaram i jestem po prostu wdzięczna, bo to wszystko dzięki wam. Gdyby nie wy, nie miałabym tego i jestem mega wdzięczna. Eee, ale to powtarzam za każdym razem, gdy dostaję jakąś współpracę. Mm. I co? Dobra, jaki jest plan? Generalnie chyba zdejmę tamten domek, bo on mnie strasznie przebodźcowuje. Albo najpierw spróbujemy zdjąć dodatki stamtąd. Co wy na to? Dobra, zdejmiemy najpierw dodatki z domku, bo może się okaże, że mnie to nie będzie przebodźcowywać. Mhm. Tak to lata, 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 lata. Oj, czekaj. Hej! Sorry. No, więc myślę, że... Czekajcie. First of all. Kurde. Nadal mnie to trochę przebodźcowuje, wiecie? W tym jest problem. Nadal mnie to przebodźcowuje. I don't get the vision. Mnie po prostu wszystko przebodźcowuje w moim życiu. Ogólnie ja bym najchętniej zostawiła całą tą ścianę białą, ale ja będę miała wtedy plamy na całej ścianie. I wiem, że mi się to znudzi, bo ja lubię mieć jednak plakaty. Zdjęłam ten taki różowy plakat, co był tu i mam taką czarną... Czekajcie, tu, tu, what the fuck? Tu był taki różowy <laughs> plakat i go zdjęłam. E, chyba zdejmiemy ten domek, wiecie? Boże, moje spodnie leżą na ziemi, mam nadzieję, że ich nie widzicie, bo tak jest to pomięte. Dobra, zdejmujemy domek, zobaczymy, jak mi się podoba. Nie do końca wiem, jak to zrobić. Troszkę. Idziemy po śrubokręt. Mam nadzieję, że znajdę jakiś śrubokręt. Ale nie, serio, troszkę potrzebuję odbodźcowania. I obiecałam sobie, że w wakacje zajmę się tym pokojem i trochę sobie ogarnę ten pokój, co nie? O, muszę tak dalej trzymać. Patrzcie na to. Patrzcie, wchodzicie do mojego domu i pierwsze, co widzicie na tej ścianie, to moje i mojej siostry zdjęcia.
That's kinda mocno, ale ładnie wyszło. Mamo, ładnie wyszło, mi się to mega podoba, tylko mnie to po prostu mega śmieszy, bo wchodzisz do mojego domu i widzisz moją mordę. <laughs> Sorry. Dobra, gdzie jest śrubokręt? Oto, widzi, widzicie mnie w ogóle? Nie wiem, czy mnie widzicie. Nie będę wam pokazywać tej szafki, bo moja mama nazywa tą szafkę szafką wstydu. No jest tutaj czasami syf. Ale tylko czasami. Bo budowniczy. Ej, możemy... Dobra, w każdym filmie będę wam mówić, jak nazwę ten film. I ten film będzie się nazywał Room Makeover. Tak to się chyba mówi. Tak. Okej, guys. Chyba was troszkę przestawię w inne miejsce. Mm. Ale dobra, obiecuję wam, jeszcze wstawię kilka filmów w te wakacje. Kilka może nie, dobra, może takie dwa. Obiecuję wam. Tutaj macie idealną perspektywę. You get the vision, o co mi chodzi z tym domkiem. Taki trochę z dupy jest po prostu. I nie wiem, czy mi to pasuje. Najwyżej potem znowu go włożymy. Ja to pauzuję, bo mi się skończy pamięć w telefonie, zanim ja to zrobię. Dobra, guys, znalazłam inny dobry śrubokręt. I robimy to po prostu, co nie? To się nie da odkręcić! What the fuck? Jezus! W końcu, no. To sądzimy efekt końcowy. Wiecie co? Ja po prostu kiedyś nakleiłam te lustra i jakby one są spoko, tylko trochę mi teraz nie paszą. What the f... Co ja powiedziałam? Nie paszą? Ja po prostu nie wiem, jak ja mam odkleić te lusterka. Nie wiem, spróbujemy je podważyć, bo wiecie, ściana mi chyba nie odpadnie, mam nadzieję. No miejmy taką nadzieję. Najwyżej będziemy malować od początku ściany, tak jak rok temu. Okej. Jest to jakaś pęknięte lustro. Kinda swag. Kinda swag. To będzie miniaturka. Who said that? Who said that? Am I genius? Jestem genialna. I mogę nakleić sobie gdzieś to lustro, ale nie będę go kleić. Ja bym najchętniej zostawiła całą białą ścianę po prostu, nie? Mam wrażenie, że... Nie wiem. Mega długo zastanawiam się z moją siostrą, czy nie zamienić się łóżkami. I ona mnie na to namawia i ja w sumie też zaczynam nad tym myśleć mocniej. You get the vision, bo ona ma takie białe łóżko, pokażę wam nawet. Ona ma taką barierkę od tego i ona w sumie bardzo by chciała moje łóżko.
I ja się zastanawiam, czy nie wolałabym takiego. To łóżko jest takiego samego wymiaru, więc się będę zastanawiać właśnie z nią. Jej łóżko, szczerze... Jezus. Sorry. Nie wiem, czy mnie widzicie. Jej łóżko szczerze troszkę bardziej mi odpowiada, bo jest chyba bardziej w moim klimacie w tej chwili. Wiadomo, kiedyś wybierałam to łóżko, bo ono jest takie okej, ale ja totalnie się nie spodziewałam, jak będzie w vibe, wiecie, cztery lata później praktycznie. Bo w te cztery lata, odkąd się tutaj wprowadziłam, to mega dużo się szczerze zmieniło. Ja w ogóle byłam totalnie inną osobą. Dobra, guys, już jestem po nagraniu wstępu na TikToka. Teraz wam mogę już japingować. Room makeover! Dobra, zaczynamy po prostu. E, posprzątam w ogóle dzisiaj w szafie. O, dobra, to najchętniej, jak się zamienię z moją siostrą łóżkami, to wtedy to dam sobie pod łóżko, bo moja siostra ma tak jakby otwierane łóżko do góry. Co nie? Wiecie, o co mi chodzi. I ja bym tam mogła sobie wsadzić wszystkie kartony i rzeczy, które mnie przebodźcowują po prostu. Ja bym tam mogła mieć po prostu, może nie syf, tylko wiecie, ja bym tam po prostu miała wsadzone rzeczy, których nie chcę widzieć na co dzień. Mam tam na przykład wsadzone... Mm, no nie wiem, jakieś takie kolorowanki, jakieś takie bzdety, niepotrzebne mi rzeczy. W ogóle widzicie stan moich paznokci? Straciłam już trzy. Straciłam już trzy kolory. Niedobrze. Ale trochę mi już odebrało weny na przemeblowanie. W chwili, gdy mam syf w pokoju. W ogóle zrobiłam coś z tą półką na książki. Wy jej nie widzicie teraz, ale ja ją widzę. I coś bym z nią zrobiła. Ona jest najbardziej przebodźcowującym elementem w moim pokoju. Nienawidzę jej. Okej, uratowałam was. Miałam jeden procent. Umarlibyście. Sorry. Ja nie dbam o tą baterię w ogóle w telefonie i trochę mnie to wkurza, bo potem będę żałować, że mam słabą baterię. Room makeover. Yeah. Więc te kartony dam sobie pod łóżko, gdy się zamienię łóżkiem z moją siostrą. Kocham cię, Mary. Dobra, y, co my chcemy zrobić? Tutaj jest okej, I get the vision. To sobie damy też pod łóżko. Tak, widzimy się. Um, mianowicie koka. Mm-mm. I hate it. W sensie uwielbiam je. Hi! E, generalnie miałam wam pokazać. Duże lustro odpadło bez żadnych w ogóle problemów. Więc y, spoko, bo nie mam wielkiej dziury, tak jak tam. Wracając.
Hej, kocham go. My wyglądamy tak samo. On będzie tutaj, okej? Dobra. To, to jest takie, że mogę gdzieś to dać, bo to jest czarno-białe. Um, najchętniej dałabym to w sumie tutaj. No. Tutaj by było chyba git. Plup, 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 plup. Victoria's Secret. Ja mam jakiś problem po prostu z przebodźcowaniem. Never mind. I... Dobra, zaraz wrócę. Mega się cieszę, patrzcie, sorry, ej, nie mam skarpet. Dobra, to zrobię tak. Jest takie ładne. Jest takie ładne. Patrzcie, jest czysto. What the fuck? Mega mi się podoba. Jeszcze tutaj nie ma tych plakatów. I są tylko trzy plakaty. Jest! Dobra. Wracając do naszego tematu, guys, ech, nic nie widzicie. Dupa. Jeszcze raz. Coś. Hi guys. Zajebiście. Um, muszę trochę posprzątać. Kurde. Lata mi tutaj ciągle to lustro, co je rozpieprzyłam. Widzicie mnie? Nie. I dobra, to będzie mega śmieszne. Uwaga. Hi guys. What the fuck? Żyjecie. Muszę tu posprzątać. Look at this. Czekajcie, wyłączę tą muzykę, bo mnie wkurza. Hi! Widzicie to? Sorry. Mam nowe łóżko. Jest zajebiście. Jak mi się podoba? Jak wam się podoba? W sensie wy nic nie widzicie. What the fuck? Tak wygląda. Jest zarobista. Takie. Hi guys. Ktoś właśnie przyjechał i się na mnie patrzył. Jak na debilka. Dobra, wracając. Hi guys. Jesteśmy teraz. Tutaj jest zachód, słoneczko, witamina D. Więc będziemy tak sobie gadać. Yeah, hi. Teraz taka szczera pogadanka. Dlaczego nie było vlogów na YouTubie?
Tak bardzo mi się nie chciało. I'm sorry. Mam nadzieję, że się poprawię. Naprawdę, mam nadzieję, że się poprawię. Bo tak bardzo mi się nie chciało, mimo że miałam dosłownie całe wakacje. Obiecałam sobie, że będę wstawiać co tydzień vlogi przynajmniej. No nie wyszło, ale jakby wiecie dlaczego, bo y, moja mama kupiła sobie laptopa, co nie? I y, ja chciałam na tym montować vlogi, bo stwierdziłam, że nie wiem, na laptopie może mi będzie łatwiej. Uwaga, nie było mi łatwiej, nie potrafiłam tego zrobić. I odłożyłam montowanie vloga, bo skleiłam pięć sekund, bo więcej nie potrafiłam. I powiedziałam, dobra, to zrobię to na iPadzie jutro. Uwaga, nie zrobiłam tego. Więc trochę stypa. Co jeszcze chciałam? Aha, no właśnie, nie zrobiłam tego yy, na iPadzie i dosłownie mam całego jednego vloga nagranego, tylko nie mam go zmontowanego, bo tak mi się nie chce. Dosłownie z, z całego lipca, może dwa vlogi nawet, jeżeli by się udało, ale mi się nie chce montować, więc to wleci, mam nadzieję, że jutro. Mam nadzieję. Patrzcie, jaki ładny sunset. W ogóle, aha, miałam ten, bo w tym, bo wy jeszcze nie wiecie, ale ja rozjaśniałam włosy. YouTube o tym nie wie. TikTok o tym wie, ale YouTube o tym nie wie. A wiem, że dużo osób z YouTube'a nie ma TikToka, więc wam mówię. Rozjaśniłam włosy jeszcze bardziej i się czuję tak dobrze. Realnie czuję, że to jest po prostu mój kolor. Nigdy się nie czułam tak dobrze w ogóle ze sobą, jak teraz. Więc jestem w ogóle w crazy szoku. Naprawdę. Jestem tak po prostu szczęśliwa, że to zrobiłam i w ogóle patrzcie, byłam też na paznokciach, tego też YouTube nie wie, ale mam wszystko nagrane, tylko nie sklejone i nie wstawiłam. Odpadły mi już trzy i w poniedziałek idę na nowe. Mam nadzieję, że się uda wcześniej. Kurde, bo ja chcę być w słoneczku. Czekajcie, wyjdę na słońce. Chwila. Nie powiedziałam tego. Nie powiedziałam tego. Okej. Okay. Hi guys. Wychodzimy na dach. Jesteśmy... O Jezu, ale słońce. Jestem żółta. No. Nie wiem. Jakoś tak mi dobrze na tych wakacjach. Strasznie. A za dwa tygodnie jest już szkoła. Nie wiem, czy mnie widzicie. Mam nadzieję, że mnie widzicie. Nie wiem, trochę to jest pojebane. Nie wiem, przykro mi strasznie. Nie wiem, on Nie wiem, dziwnie było w te wakacje. Nie miałam w sumie na nic siły. W sensie jakby nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Dobrze mi jest na tych wakacjach, ale wiem, że dwa miesiące to będzie za mało, żeby odpocząć od tej szkoły, żeby wrócić tam na nowo.
I tego się strasznie boję, bo ja miałam strasznie ciężki na przykład okres rok temu i to było mega dziwne, szczerze. Więc szczerze mam nadzieję, że nie będzie powtórki. Nie wiem, czy wy mnie widzicie. Ale dobra. Gadam pięć minut. I'm a yapper. I'm a, I'm, I'm a, I'm a yapper. I'm a yapper. No, ale nie no. Może te dwa tygodnie jeszcze odpocznę. E, przez cały sierpień praktycznie, w sensie może bez przesady, ale większość sierpnia siedzę w domu. Cały lipiec wychodziłam, a teraz większość sierpnia siedzę w domu. I myślę, że ten miesiąc mi dobrze zrobi, bo właśnie tak chciałam sobie zrobić tak pół na pół, żeby siedzieć jednocześnie tyle samo ze znajomymi i tyle samo właśnie w domu. I to jest okej, bo właśnie ten miesiąc tak głównie siedzę w domu, a zapomniałam, co miałam powiedzieć. A tamten miesiąc ciągle wychodziłam, więc jest git, co nie? Ale na pewno będę jeszcze wychodzić dużo i się tak wyrówna idealnie, myślę. O Boże, wiem. Jezu, mam taką fazę na nektarynki. Jem po pięć nektarynek dziennie. That's not even funny. Nie wiem. Ale to tyle ode mnie. Bye, guys. W sensie, nie wiem. Nie wiem, czy mam materiał, żeby z tego skleić vloga. Ale na pewno, skoro tutaj gadam pięć minut. Mam schizofrenię. <laughs> Dobra, nie wiem, co się odpierdala. Ale nie, to tyle ode mnie. Mam sześć minut gadania teraz. Więc na pewno się sklei z tego vloga. Więc to tyle. Zostawcie lajka, suba, łapkę, łapkę w górę, suba, suba z dzwoneczkiem i komentarz. Mega ważny. I e, widzimy się w kolejnym vlogu. Szczerze, mega dobrze mi się teraz w ogóle tak gadało po prostu, bo ja na tym vlogu tylko gadałam i mega mi się to podobało. Mam nadzieję, że będzie więcej. Mam nadzieję, że wyrobię się z montowaniem. I tyle. Bye. Tak, bye. Nara. Narka, koparka. No właśnie, ale miałam wam pokazać końcowy po wygląd pokoju. Tam teraz nie mam żadnych rzeczy. Tutaj też niczego nie mam. Ehm, chwila, muszę zeskoczyć. Hejka. Tutaj też nic nie mam, tutaj jest czyściej i w ogóle pod tym łóżkiem teraz mam cały pierdolnik, bo tutaj jest taka szafa pod spodem tak jakby, co nie? Sorry, tutaj leży szklanka. Um, no i tutaj wyczyściłam sobie i jest mega ładnie, szczerze uważam. Więc myślę, że metamorfoza pokoju udana i to tyle. Nara!